Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Uncharted 4.
Hej, Nathan!
No?
Widać ląd! Jak ci się podoba?
A, całkiem fajnie.
Możesz mnie zastąpić? To ciągłe bieganie, uciekanie śmierci spod kosy. Trzeba skorzystać z okazji i koniecznie docenić to, gdzie zaszliśmy. Sic parvis magna.
Sic parvis magna.
Słuchaj, braciszku. Elena ci odpuści, nie martw się. Każdy by odpuścił, jakby zobaczył taki skarb.
No nie wiem. Chyba tym razem miarka się jednak przebrała.
<laughs> Myślałem, że będzie większa.
Na pewno to jest dobre miejsce. To co, zaparkujemy gdzieś.
No to płyniemy poszukać gdzieś automatu parkingowego. Mamy coś tu w pobliżu. Ciekawe wyspy. Trzeba przyznać, że
Ho, pa. Przynajmniej jest jakaś wyspa, nie?
Ta, no jest jakaś wyspa. Wypatruj czegoś stworzonego ludzką ręką.
<laughs> Chciałeś powiedzieć piracką ręką.
<laughs> Ta.
z misji na misję to wszystko wygląda coraz piękniej. A swoją drogą możemy sobie na przykład gdzieś, o, parkuj, wyskoczyć.
A może ta cała Libertalia okaże się szałasem?
Daj mi chwilę.
Gdzie się wybierasz?
Chwilę się opalić, tak? Bo coś blady jestem, a muszę zadbać o to, żeby Elenie znów serce mocniej zabiło.
Wybacz, mówiłeś coś?
Właśnie. <laughs> A może ta cała Libertalia okaże się szałasem postawionym przy plaży?
Tak, albo domkiem na drzewie.
A może Avery wydał cały majątek na przygotowania do wyprawy i skończyła mu się kasa na budowę Libertalii?
Okej, coś tu mamy na dnie. No dobra. Zobaczymy tę wyspę. Wygląda obiecująco, trzeba przyznać.
Sam chodźmy się rozejrzeć.
Pożądalu.
Bożądalo. No ale taki, trzeba przyznać, że piracki klimacik tutaj jest. O. No to nie wygląda jak wiosło.
Ciekawe, jak zginął.
A? Raczej już nam nie powie.
Okej, za to tu jakaś jaskinia na nas czeka. Z tego co wiem, w tej misji powinny być jakieś dwie notatki do wyczytania. I tak, te skarby, bo gdzieś też...
Zapasy z innej wyprawy.
Okej, o właśnie, trafiliśmy.
Aha, co tam masz?
Wspomnieliście, żeby na tych skarbach się mocno nie skupiać.
Burns.
No to tak jednak te notatki chciałbym wszystkie odnaleźć, więc zobaczmy. 17 stycznia 1808 roku. Rok temu stałem w obskurnej więziennej celi w Panamie, trzymając tajemniczy drewniany krzyż. Dzisiaj stoję na brzegu bezludnego archipelagu, zagubionego gdzieś na Oceanie Indyjskim i jestem o krok bliżej od zdobycia tego, czego nie dane było zdobyć dziadkowi Burnsowi. A no też wiemy, kto zepsuł nasz krzyżyk z Panamy. Kapitan Darby i jego ludzie zaczęli we mnie powątpiewać. Zarówno śmierć kwatermistrza, który wpadł w pułapkę w Szkocji, otóż wiemy kto to był, jak i tygodnie, które straciliśmy na przeczesywania gór w Kings Bay, nie dodały ludziom pewności. Na szczęście dzięki niezawodnym umiejętnościom nawigacyjnym Dowera udało nam się dotrzeć do tego tajemniczego miejsca, co od razu poprawiło wszystkim nastrój. Dwóch ludzi zapadło na tyfus i musieliśmy ich odizolować. Reszta rozbija obóz i przygotowuje się do zapuszczenia się na wyspę. Jako że mam chwilę wytchnienia, moje myśli wędrują ku Claire. Gdy upajam się widokiem tych zapomnianych wysp, czuję cień żalu, że nie ma jej tu ze mną, że nakłoniłem ją, by została. Na szczęście niedługo się spotkamy i jestem pewien, że będzie lepiej, jeśli Claire wysłucha mojej relacji z tej wyprawy, niż jeśli miałaby przeżyć ją osobiście. Dzisiaj odpoczywamy. Jeśli los i opatrzność się do nas uśmiechną, za miesiąc będziemy żeglować do domu ze skarbem Avery'ego, gdzie jak mniemam, czekać będzie nas chwała. No chyba niestety nie do końca, a może istety, bo to znaczy, że skarb jeszcze może na nas czekać. 200 lat temu już ktoś się tu dostał.
O cholera, sam to dziennik wnuka Burnsa.
Cóż, to ma sens. Krzyż w Panamie był pusty. Pewnie korzysta z tych samych wskazówek.
Okej, tam już wyżej nie wejdziemy, płyniemy dalej. O, ktoś nam łódź obrócił. Chyba że to sam już tak to zawczasu przygotował wszystko na wyprawę.
Sam, no chodź.
No to w drogę, braciszku.
No to w drogę. O!
Do diabła.
Daleko nie popłyniemy. No i co żeś zrobił? Tutaj ręcznego nie ma, żeby jakoś mocno zawrócić. Chyba że w ogóle polecimy na wstecznym. Dobra, i pchaj sam najwyżej nas. I spróbujemy nakręcić. Dobra, udało się wypłynąć z tego dziadostwa. No ta łódź, taka dość spora bezwładność jest w stosunku do pojazdu. No ale to mam nadzieję, że wyścigów łodzią nie będzie, tak? Bo to by mogło być ciężkie zadanie. No tak tam się lekko piracki klimat zrobił.
Nathan, tutaj.
Tutaj?
No to na pewno wzniesiono ludzką ręką.
Piracką ręką.
No to cofka. Płyniemy tam. Jakieś szanty panowie by się przydało, nie wiem, tak do tego piwka to jakieś pij, bracie, pij, na zdrowie jutro ci się humor przyda. Spirytus ci nie zaszkodzi, sztorm idzie, wyżygasz, tak? Sam.
Nie, coś ty, kaca masz czy jak? Tylko taka piosenka, tak to.
Poszukajmy drogi do wieży.
Dobra.
To się nazywa słaba głowa. Jedno piwo już sam takie głupoty w tej wodzie robi. No nic, ale trzeba sobie jakoś poprawić humor, bo no niestety coś Nathana tu w tym wszystkim gryzie w tej przygodzie. Znaczy wiemy doskonale co. Ciężko mi jednoznacznie ocenić. Tak, to z jednej strony no Elena by go na pewno nie puściła na tę wyprawę, więc dlatego chciał to jak gdyby przed nią ukryć. No ale z drugiej strony tam coś było w oddali? Nie, obiecałem, że dobra, za skarbami się tutaj nie rozglądamy, akcja, akcja. No a z drugiej strony,
Wow, ciekawe co przeskrobał.
Może w kółko śpiewał szanty?
Ta, może i tak.
O, dziękuję bardzo. Chyba mam jakiś podsłuch tutaj przy konsoli. Podnosisz notatkę. Czytaj. Niezły przyjemny koniec. Nie, to też bym nie chciał tak skończyć. Okej. Rozumiem, rozumiem aluzję. Już nie będziemy tu szaleć. No i w sumie cały problem polega na tym, że zarówno Elena, jak i Nathan mają trochę racji w tej całej sytuacji. No bo z drugiej strony, no też co to za mąż, kurczę. Ostatnie kilka tygodni zabił kilkuset ludzi. Można się czepiać, że w obronie własnej, no ale z drugiej strony, no lubi to chyba, lubi. No i naraża życie. Okej, gdzieś tu zaszliśmy, ale co, to tylko widoki mamy. Ładne, bo ładne. Tam też... O, kolejna wieża chyba. Dobra, broń nam niepotrzebna. Mam nadzieję, że na długi czas będziemy mieli z nią spokój. Tu widzę zjeżdżalnię już na przyszłość.
To chyba dawna wieża obserwacyjna. To chodź, może coś wypatrzymy z góry.
Aha. Może.
No to w górę.
No to siup. A przez to okno da radę? Nie bardzo. No Nathan, znajdź jakoś coś. No to w górę. Okej, ale już za to widzę drogę. Tak, czasem tak trzeba upaść niżej, żeby znaleźć drogę wyżej. I to już nieraz nam się w grach sprawdzało. Teraz powinno być już z górki. Znaczy z górki, na górkę mam nadzieję, bo z górki to możemy znowu wylądować na dole i nic z tego nie będzie. Dobra, tu beczka. Okej. Tam się raczej nie przeciśniemy, więc okno.
Sam, tędy.
No i pięknie. Przyznam się, że tak, za każdym razem jak zaczynamy, to zaczynam mówić, że o, taka nowa miejscówka, która mi się bardziej podoba niż poprzednia. No i trzeba przyznać, że coś w tym jest. Okej, no to weszliśmy tutaj ponownie, nie wiem, coś...
Wygląda obiecująco.
Chyba drzazga mu w rękę weszła, no i spadliśmy, ale jesteśmy na szczycie.
To jest jakiś symbol.
Coś jak strzałka kompasu.
Wow. Jak to zrobiłeś?
Ty mnie nauczyłeś, że trzeba wszystko wciskać. Popatrz tam. Ten sam symbol.
Kolejna strzałka.
Sprawdźmy, na co wskazuje, co?
No to zabawimy się w podchody.
Chodź. Łódź jest pod nami.
Te.
Jeszcze nim zejdziemy, zajrzymy tylko szybko do dziennika, czy nie mamy czasem nowych wpisów.
Może zjedź na dół po linie.
Spoko, tak standardowo. Czy czegoś na przykład o Elenie nie napisaliśmy? To znamy, czyli jakieś ewentualne nowości są tu. Avery najprawdopodobniej był założycielem nowej monarchii, po tym jak, co już było wspomniane, zdobył wielkie bogactwa. Jednakże były to niewielkie fałszywe pogłosy. Avery najprawdopodobniej był założycielem nowej monarchii, po tym jak, co już było wspomniane, zdobył wielkie bogactwa. Jednakże były to nieledwie fałszywe pogłoski umacniane naiwnością jednych i poczuciem humoru drugich, którzy lubują się w opowiadaniu niesamowitych historii. Pod symbolem nie byli piratami, ale ludźmi, którzy domagali się wolności, którą nadał im Bóg i natura. Okej. A, czyli rozumiem, czyli to, co oni tak się mocno podjarali tym tekstem, to oznacza, no właśnie, libertanie, czyli jak rozumiem, krainę, gdzie sobie ci piraci żyli w miarę taką, powiedzmy, wolnością. Tak ciekawa gra słów. Libertania, liber, skarby, piosenki. Zejdź ty na dół może, tak. Da się upaść niżej, Nathan? Chyba nie, tak. Może odejdźmy od tych szantów, muzyki i innych spraw. Lećmy na nasz szlak. Jak rozumiem, zjeżdżalnia na prawo chyba prowadziła nas do łodzi. Jeszcze tutaj były, o właśnie, jakieś takie ciekawe przejścia. Żyjemy. Dobra, tam możemy się do naszego kościotrupka przemknąć, to nie będziemy gdzieś podążać tamtym tropem. A za strzałką. Taka zabawa w podchody.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te strzały.
Okej.
Tam widziałem jakieś żyjątko w ogóle. Okej, tam widzę kolejną strzałę.
Zwijamy się.
Spokojnie, nie nerwowo.
Aha. No dobra, a tu w ogóle widzę jakieś
Ej, patrz! Tam jest kolejna strzała.
przejścia. Jeszcze tak patrzę, czy No dobra, na początek za strzałami, najwyżej na koniec podskoczymy, czy zrobimy jakiś kolejny odcinek dodatkowy, poboczny, jeżeli by się okazało, że coś tutaj ciekawego się jeszcze kryje. Dobra, kolejna strzała prowadzi nas tam. Tu mamy coś w wodzie. Tu mamy coś w wodzie, ręczny. No i brakuje tego ręcznego w łodziach. Okej. Jakby wprowadzili łódki do Need for Speeda, to na bank by miały ręczny. I nitro. Dobra, tu coś jest jeszcze pod wodą. Trzeba uważać, bo to bardzo łatwo to przegapić. Dobra, prosto, czyli szukamy takich jasnych miejsc. Zawsze jak jechałem nad morze, to lubiłem obserwować te jasne miejsca, bo to sugerowało, że tu można się kąpać. Będzie grunt pod nogami. No dobra, grunt to zdrowie. Strzałki jeszcze wrócimy do nich, bo tam widziałem jakieś krzyże. A jak jesteśmy po drodze, to myślę, że możemy chwilę tam popłynąć. Odpuścimy na chwilę zabawę. Oho, w podchody, a tu też nas strzałki prowadzą. No to może gdzieś tutaj zrobimy za moment pętlę.
Nathan, patrz, to statek! A raczej jego resztki.
Okej, czyli się nie zgubimy. Zobaczymy, statek. No Nathan, Nathan. O, kolejny taki, co lubi pływać. A właśnie,
Marco!
Marko, co?
<laughs> Tak, no takie Marco Polo, wspomnienia z, o chyba z dwójki. Tak, nurkowanie w basenie. Wtedy Chloe się zastanawiała, o co nam chodzi z Marco. No właśnie, może to tak wszystko prowadzi w kierunku Chloe. Mamy tutaj coś ciekawego? Chociaż z drugiej strony teraz tak myślę, notatki pod wodą. Raczej chyba próżno szukać. Jeszcze wypłyniemy, ale z drugiej strony podoba mi się ten podwodny świat. Więc nie bym go tutaj trochę zwiedził. Okej. Góra. I tyle to. Niczym nas tutaj nie uraczyli, żadne notatki, żadne wiadomości. Kapitan nic nie trzymał u siebie. Okej, no to wypływamy. Marco Polo zaliczone w każdym razie. To się liczy. Wracamy na łódź. Wiecie co, jeszcze szybko sprawdzę tu. No i wiedziałem, że warto tu popływać. Okej, mamy kompas. No, całe miejsce tylko po to, żeby kompas tu zdobyć, robione. No dość nietypowa opcja. Chociaż tak, był jeszcze achievement, Marco. No dobra, płyniemy dalej. Z drugiej strony, jak jeździliśmy naszym samochodem, no to też były takie nieraz
Znalazłeś coś?
Tak. 4 miliony w mogolskiej walucie.
Ha, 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 zabawne.
kryjówki. Jeszcze zastanawiam się na moment, tutaj wyskoczę. Okej, i będziemy mogli płynąć dalej, tak co? Co tu się skryło wśród tych beczek? Albo i nic się nie skryło. Aż dziwne, no naprawdę wystrój nieziemski.
Okej. To wracamy na pokład. No ładnie. O, coś jeszcze tutaj. A może jeszcze nie wracamy?
A, co to?
No to mamy już teraz wszystkie listy z tego epizodu.
Kolejny stary list.
24 stycznia 1808 roku. Koszmarny sen. Znowu byłem w tym panamskim więzieniu. Wokół szyi miałem stryczek, a katem był mój dziadek. Trzymając przede mną krzyże dyzmy, wycedził. Wszyscy odpowiadamy za swoje czyny, Jonathanie Burnsie. Wypchnął mnie z wieży, zacząłem spadać. Gdy obudziłem się zalany zimnym potem, wokoło rozlegały się szaleńcze krzyki. Nasz takielarz, pozbawiony rozumu przez gorączkę, odpłynął naszą karawelą. Darby próbował go powstrzymać, ale chłopak dźgnął poczciwego kapitana i zostawił go na plażę, by się wykrwawił. Dopadliśmy go dopiero, jak statek osiadł na mieliźnie. W ramach kary za ten niewybaczalny czyn kazałem przywiązać takielarza do złamanego masztu. O, chyba widzieliśmy kolegę. Pierwszy oficer Hayes upierał się, że to niepotrzebne okrucieństwo, że wystarczyłaby jedna kula, ale ja ani nie myślałem zmienić zdania. Jeśli mamy uniknąć podobnego incydentu i jeśli ja mam odnieść sukces, to muszę wysłać jasny sygnał. Zebraliśmy tyle zapasów, ile mogliśmy i zanieśliśmy je do drugiego statku. Gdy zapadła noc, udaliśmy się do jaskini i pochowaliśmy kapitana Darby'ego. Ludzie byli zajęci przygotowaniami, ale nie sposób było nie słyszeć ich narzekań i wątpliwości co do sensu naszego pobytu tutaj. Zabrałem ich wszystkich wokół grobu Darby'ego, po czym powiedziałem, nie pozwólmy, by jego śmierć poszła na marne. Zaszliśmy daleko. Skarb Avery'ego i związana z nim chwała bez wątpienia czekają na nas. Szczerze mówiąc, jedyną rzeczą, co do której nie miałem wątpliwości, była decyzja o pozostawieniu Claire w domu. Jej delikatne ciało nie zniosłoby trudów tej wyprawy. Ja sam ledwo je znoszę, ale jest za późno, by się wycofać. Rzuciłem na szalę honor zarówno swój, jak i mojej rodziny. Okej. Mam takie bardzo dziwne wrażenie, że te listy...
Myślisz, że znalazł skarb?
No, gdyby tak było, świat by oszalał, więc wątpię.
Obyś miał rację.
Tamten...
No, podobnie jak szkielet przywiązany do masztu.
Myślę, że te listy w jakiś taki delikatny sposób odnoszą się też do samego Nathana. Gdzieś tak wcześniej w jaskini znaleźliśmy listę, o którym no, była mowa, że kapitan mógł sobie siedzieć spokojnie w domu. No ale brakowało mu tych przygód, no i nie mógł odpuścić. Dobra, gdzieś mieliśmy tu wrócić na nasz szlak, z tego co pamiętam. Tak samo Nathan nie mógł odpuścić.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te strzały.
Okej.
Tak samo przypuszczam, cieszy się, że no jednak Elena z nim tutaj nie płynęła. Tutaj, tutaj. No tak, tutaj prowadzi, to płyniemy tutaj.
Wielka brama.
Dobry znak.
Oby tak. Jak koniec zabawy w podchody? Nie, jeszcze jest. Okej. Ale bawiąc się na lądzie w podchody trzeba uważać na to, żeby nie wejść w odchody, tak? Takie skojarzenie. Może. Luźne. Tu nie doskoczymy. Ale jak tu wpływaliśmy, to widziałem takie dziwne miejsce. Tam też chyba... Nie, musiałem podpłynąć raczej łodzią. Wykorzystać podobnie jak nieraz nasz samochód. To teraz to. No na łodzi niestety wyciągarki już nie mamy, więc nie zaszalejemy. Ale tu jest jakaś jakby brama rzeczywiście. Więc może uda się odpalić nam za moment jakiś mechanizm i zrobi się ciekawie. Okej. No to tu.
No i proszę.
I po bólu, tak? Zapomniałeś powiedzieć. Już 3 razy było i po bólu.
Nie powiesz mi, że się teraz źle bawisz.
Co, masz na myśli tę wspinaczkę?
Tak, wspinaczkę na klif znajdujący się na ukrytej pirackiej wyspie. No stary.
<laughs> W sumie.
Moim zdaniem to coś niesamowitego.
Okej. Dobra, L3.
Jeszcze odrobinkę. Zawiesimy się na gałęzi.
No tutaj taki plus, że nawet jakby człowiek miał z niej spaść, no to raczej będzie to miękkie albo mokre lądowanie w wodzie. Siup. I siup.
Dobra, wracamy do gry.
Hej, hej, nie tak szybko. Nie chciałbym sobie skręcić karku. Hej, hej, hej!
Gdzieś ty jest? A, o, bracie, tak, nie tak szybko. Ja bym nie chciał drogi na nowo przechodzić. Tak to wyszło, przyglądając się jego krokom.
Wow, Avery chyba nie był entuzjastą subtelnego minimalizmu.
No co? A kto bogatemu zabroni, nie? Chodź, rozejrzyjmy się.
Tym pozytywnym akcentem myślę, że zrobimy sobie małą przerwę w naszej przygodzie na wyspie i widzimy się niebawem w kolejnej części. Jeszcze tylko podejdziemy do drzwi, zobaczyć, czy da radę je otworzyć. Aha.
O, spójrz. Główne wejście jest zawalone gruzem. Znowu.
O, najwyraźniej budowlańcy Avery'ego nie wzięli pod uwagę erozji.
Najwyraźniej.
Musimy znaleźć inną drogę.
A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!